Sundevilla w trzech kolorach: białym, różowym, czerwonym. Te odmiany są najczęściej spotykane u nas. Mam je już trzeci rok, te krzaczki. Przechowuję je w chłodnej piwnicy, ale pod koniec lutego wynoszę je do jasnego korytarza, który jest też chłodny. Listki praktycznie w większej połowie opadają, ale w ciągu lata ładnie odrastają. Także już w lipcu są piękne kwiaty. Tutaj zdjęcia są pokazane w połowie września, zrobione znaczy się. Polecam.